Najpotężniejszą ze wszystkich zdolności sensorycznych człowieka jest jednak zmysł wzroku. Organizm ludzki zawiera w przybliżeniu jedenaście milionów receptorów. Jakieś dziesięć milionów z nich jest odpowiedzialnych za wzrok. Niektórzy eksperci szacują, że za obsługę zmysłu wzroku odpowiada połowa mocy obliczeniowej mózgu. Biorąc pod uwagę to, że jesteśmy uzależnieni od wzroku bardziej niż od jakiegokolwiek innego zmysłu, nie powinno dziwić, że sygnały wizualne najsilniej wpływają na zachowanie. Z tego względu nawet niewielka zmiana w tym, co widzisz, może prowadzić do daleko idących zmian w tym, co robisz. Możesz sobie więc wyobrazić, jak ważne jest mieszkanie i pracowanie w otoczeniu wypełnionym produktywnymi sygnałami i pozbawionym tych niepotrzebnych. Na szczęście mam pod tym względem dobre wieści. Nie trzeba być ofiarą własnego otoczenia. Można być jego architektem. Podczas kryzysu energetycznego i embarga na ropę naftową w latach siedemdziesiątych ubiegłego stulecia holenderscy naukowcy zaczęli uważnie przyglądać się zapotrzebowaniu kraju na energię. Odkryli, że na jednym z przedmieść Amsterdamu niektórzy właściciele domów zużywali o trzydzieści procent mniej prądu niż sąsiedzi, pomimo podobnego metrażu i tych samych cen energii elektrycznej. Okazało się, że domy na tym osiedlu istotnie były niemal identyczne, różniły się jednak pod pewnym względem położenia miernika elektrycznego. W niektórych domach licznik znajdował się w piwnicy, w innych był ulokowany na piętrze, w głównym holu. Łatwo się domyślić, że w domach, w których licznik znajdował się w holu, zużywało się mniej prądu. Gdy zużycie energii było oczywiste i łatwe do sprawdzenia, ludzie zmieniali swoje zachowanie. Każdy nawyk jest inicjowany przez sygnał, my zaś łatwiej dostrzegamy te bodźce, które się wyróżniają. Niestety nasze miejsca pracy i mieszkania często sprzyjają niepodejmowaniu określonych działań ze względu na brak łatwo dostrzegalnych sygnałów, które takie zachowania wyzwalają. Łatwo nie ćwiczyć gry na gitarze, gdy instrument jest zamknięty w szafie. Łatwo nie czytać książek, jeśli biblioteczka została postawiona w kącie pokoju gościnnego. Łatwo nie brać witamin schowanych w zakamarkach szafek. Jeśli sygnały nakierowujące na nawyk są subtelne lub ukryte, ignorowanie ich jest proste. James Clear, Atomowe nawyki.